I gdy już pewnie wszyscy zakrzyknęli z ulgą, czy właściwie odetchnęli z ulgą, okazuje się, że nie. Patrzcie, znalazłem taki woreczek. A w nim oczywiście pianka pod spód, żeby bateria się nie ślizgała, bo o tym zapomniałem. I jeszcze jeden element, czyli poprzeczka, która idzie o w to miejsce. No przecież, oczywiście, że tak. Przecież to Furia. W Furii takie poprzeczki występują, które usztywniają jeszcze ramę. Co więcej, jest to poprzeczka jeszcze z, też z pianką, którą się nakleja na wierzch, bo na to można z kolei założyć jakieś GoPro albo inną kamerę. Teraz zobaczymy. Naklejmy może na początek sobie na tą poprzeczkę tą gumę, znaczy tą, tą piankę. Trzeba to bardzo dokładnie wymierzyć, żeby ona się zgodziła tutaj pod względem umiejscowienia. Dobra, to jest tak, przyklejamy. Mamy, czyli taka oto poprzeczka. I ta poprzeczka pójdzie o w to miejsce, o tutaj. Czyli w tym celu trzeba będzie rozkręcić ramę, poluzować kamerę i w ogóle zrobić jeszcze parę innych pewnie operacji. Mam nadzieję, że to się uda zrobić bez rozbierania koptera na kawałki, bo ta niestety całość będzie dosyć sztywna i może się to nie udać, ale spróbujemy to może zrobić. Może akurat mi się poszczęści. Dobra, czyli tak, możemy rozluźnić jeszcze śrubę od kamery, która tutaj też trzyma, że tak powiem, całość. Zobaczymy teraz, czy to włókno węglowe nasze się na tyle gnie, że będzie to wykonalne. Czy, czy uda się je na tyle rozgiąć? Powinno się udać, chyba. Tak, wkładamy tu z jednej strony tą naszą poprzeczkę. O. I teraz próbujemy zrobić tak, żeby ona się zmieściła jeszcze z drugiej. O, jeszcze kawałek. Dobra, blisko. Ale może się uda, słuchajcie. Trzymajcie kciuki. Jeszcze trochę. Dobra, mamy to i... Uwaga. Aha, dobra. Jest! Cudo. Udało się. Bardzo fajnie. To teraz skręcamy z powrotem. I jeszcze tu i na końcu kamera. Oczywiście znowu całe ustawienie kamery diabli wzięli, czyli już nie wiadomo gdzie, jak ma być ustawiona, ale załóżmy, że jakoś w ten sposób. Tak, będę musiał się nauczyć tym latać od nowa, bo to są trzy cale, to jeszcze lata inaczej niż cała reszta, także tak freestyle'owo na razie. Ustawiamy tą kamerę, czyli nie pochylamy jej za mocno, dokręcamy obie śrubki i liczymy na to, że wszystko będzie ok. Fajno, czyli teraz tak, tak wygląda ta poprzeczka.
To jest od razu też podparcie, tak jak mówiłem, na kamerę, tam typu GoPro czy coś innego. Można spróbować tu jakiś session wsadzić. Podobno, podobno się da, o dziwo. Także to jest raz, a teraz dwa jeszcze. Musimy pod spodem podkleić oczywiście tą piankę, która będzie trzymała baterię. Mam nadzieję, że już więcej niespodzianek nie ma. Chyba już wszystko zrobiłem jak trzeba. Czyli jedziemy tak. Dobra, wyciągamy ją i no i pięknie jest poprzycinana, więc tylko teraz nakleić. E, tą taśmą klejącą pod spodem się nie martwimy, nawet jeżeli to niech ona sobie zostanie pod spodem, pod tą pianką. Nie ma takiej konieczności, żeby tutaj się tym specjalnie przejmować. Tylko muszę jakoś tak wpasować tą, tą piankę, żeby było dobrze. Czyli tak, to tutaj, to też między otworami i jakoś tutaj i tak. A, dobra, jest okej. No właśnie, czy jest... Aha, paska do baterii też nie mam przyciągniętego. To co za kopter w ogóle? Jak on może być skończony, jak nie ma jak baterii przypiąć? E, a tu jest, dobra. Chyba ten pasek wyjąłem i on się znajduje tutaj, więc go od razu przeciągamy. Weźmy sobie jakąś tam baterię. Kopter bez baterii wygląda biednie. Zobaczymy zaraz, na ile tego ten pasek do baterii nie jest za długi. Chyba jest w ogóle, jest, jest dość długi. W każdym razie, dobra. No, jeszcze z, z naddatkiem, że tak powiem. Można spokojnie będzie kawałek tego paska uciąć. Adam, sorry, nie obraź się, że tak zrobimy, ale chyba go trochę utniemy jednak. Co jak co, ale to już na, nawet na trzy S to jest, jest bardzo długi pasek. O, tu kawałek tego rzepa sobie wytniemy. No, od razu jakoś tak koszerniej. No i tyle. Pakiet pod spodem się trzyma, o, w ten sposób. E, to jest bateryjka trzy S, także już troszkę tam mocy ma. No i tak byśmy, o, wpinali sobie jakoś tutaj to cudo w ten sposób. I gotowy do lotu, tylko schować jeszcze, ym, schować jeszcze... Tak, jest, wszystko się pali? Chyba tak. Aha, jeszcze musi pewnie sobie zazbroić te... A, teraz, dobra, teraz jest gotowy do lotu, S C się włączyły. Eee, no i tyle. No dobra, to teraz w takim razie pora to wszystko po konfigurować i kopter jest gotowy do lotu, póki jeszcze jest jasno i ciepło.